wiedzieć, czy to jest gaz rosyjski, czy był rosyjski. No, chcieliśmy wyjaśnień w tej sprawie, co wiedział prezydent miasta. Nasz punkt wprowadzono, po czym po kilku zdaniach bardzo, bardzo skromnych wyjaśnień wiceprezydenta Warszawy, Męciny, Tomasza, ucięto dyskusję. Po prostu Platforma siłowo przecięła dyskusję, nie było miejsca na żadne pytania, żadne komentarze, po prostu totalna Białoruś. Inna sprawa, to akurat ja chciałem wyjaśnień na temat formy i zasad przekazania kompetencji wojewódzkiego konserwatora zabytków miejskiemu konserwatorowi zabytków. My widzimy, co się dzieje w Warszawie, kiedy chociażby ostatnio kamienica zabytkowa przy Łódzkiej 8 przed Nowym Rokiem po prostu została zburzona, a była przez mazowieckiego konserwatora przez dłuższy czas chroniona. Nie dowiedziałem się, zanim zdążyłem zadać chociaż jedno pytanie, dyskusję po prostu siłowo zamknięto, dyskusję przerwano. Podobnie było z dyskusją o budżecie. Prezydent miasta wszedł na sesję budżetową, radni zgłaszali poprawki. Sesja budżetowa jest takim świętem, kiedy przychodzi prezydent miasta, są radni, oni mają prawo zadawać pytania, zgłaszać poprawki. Takie święto demokracji samorządowe. Więc wiedzieliśmy, że kiedy jak kiedy Trzaskowskiego na sesjach rady nie ma, ale na budżetówce być musi. No ale wygłosił takie polityczne przemówienie, odpowiedział komentarzem na pytania naszego szefa klubu, po czym zniknął. Po 2 godzinach już go nie było, a sesja trwała kilkanaście godzin i tak naprawdę radni zgłaszali poprawki, pytania absolutnie nie było prezydenta miasta i na żadne pytania odpowiedzi nam nie udzielił. Czy chociażby jak zgłaszamy różne punkty do porządku obrad w sprawach ważnych, niepolitycznych, w sprawach merytorycznych, w sprawach, które zgłaszają nam mieszkańcy, zgłaszają nam organizacje pozarządowe, to na ogół one są po prostu niewprowadzane do porządku.